I teraz Pan Jezus daje bardzo ostrą naukę. To jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Kiedy pośród was dzieją się znaki, kiedy Bóg daje łaskę, działa poprzez sakramenty, poprzez Eucharystię, a wy występujecie przeciwko temu. Nigdy taki grzech nie będzie odpuszczony, winien jest grzechu wiecznego. Mówili bowiem, ma ducha nieczystego. Czyli zamykali ludziom dopływ do łaski. Rozumiecie? Czyli dałem wam przykład kapłana. Tu rzucam hasło dla teologów, niech to rozstrzygną. Skoro urwał zwyczaj spowiedzi na parafii, nie trzeba się spowiadać i nie będę spowiadał dwadzieścia lat temu. Jak myślicie, czy on będzie w niebie, czy w piekle? Uciął źródło dopływu łaski. Rozumiecie? Nie pozwolił Bogu działać pośród swego ludu, tak jak tu dziś faryzeusze, bo mówili, że ma ducha nieczystego. Dlatego bądźcie bardzo roztropni w ocenie kapłanów, ich życia, działania. Bo jeśli się wypowiesz o jakimś kapłanie w tym desenie, ma ducha nieczystego, jest pedałem, jest takim, a on jest czysty, a przez ciebie do niego parę osób nie pójdzie do spowiedzi, czyli ty zablokujesz łaskę, bo ty ciągle mówisz, że mówisz prawdę, dziecko drogie, nie będzie ci to odpuszczone. Zbluźniłeś przeciwko Duchowi Świętemu. Czy mnie troszkę rozumiecie w dzisiejszym rozumowaniu? Zamykanie dostępu do łaski samemu lub ty komuś zamykasz. Pan Jezus nam powiedział perfekcyjnie, kto nie korzysta z sakramentów Kościoła, nie wejdzie do nieba. No logiczne. Musi przejść karę czyśćca. Pamiętacie to orędzie o naturze Kościoła. Dziś mi dopiero klepnęło. Zadałem sobie pytanie, dlaczego ewangelista na końcu mówi, mówili bowiem ma ducha nieczystego. To jest wszystko sklamrowane. To jest wszystko logiczne. Przyszli, aby zamknąć łaskę. To samo, taka sama kara czeka tych, którzy blokują łaskę, jaką Bóg chce dać przez intronizację narodom i całemu światu. Intronizacją Chrystusa Króla. Mówią brednie, zachowują się tak, jak dzisiaj faryzeusze. Pan Jezus skwitował ich działania w sposób następujący. Słuchajcie uważnie. To jest dla tych, co blokują dopływ łaski. Zaprawdę powiadam wam, wszystkie grzechy i bluźnierstwa, których by się ludzie dopuścili, będą i odpuszczone. Czyli zabijesz, panie Andrzeju, nakradniesz, podpalisz pięć chałup, wyspowiadasz się, Bóg ci to odpuści.
Kto by jednak zbluźnił przeciwko Duchowi Świętemu, nigdy nie otrzyma odpuszczenia, lecz winien jest grzechu wiecznego. Mówili bowiem, ma ducha nieczystego. Czyli to jest bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu.